Witamy ponownie z tajnych warsztatów D D R-u, w sumie pierwszy raz z warsztatu. Mamy tutaj silnik E T Z dwieście pięćdziesiąt, na razie wydmuszkę, gotowe do składania, wydmuchane. To teraz trzeba to wszystko wymyć jeszcze dokładnie ze szkła, ponieważ wróciło to z Aquablastu. Wygląda to naprawdę, powierzchnia wygląda bardzo dobrze. Parę razy widziałem lepsze, ale generalnie jest dobrze, tym bardziej, że to będzie szło do motocykla, który będzie jeździł, a nie stał, także to generalnie no, będzie zabrudzone prędzej czy później. Wiadomo, to są jakieś takie niedociągnięcia, które, które trzeba będzie poprawić, no ale za każdym razem jak ja to wysyłam, to, to mówię, żeby no, nie marnowali czasu na jakieś tam małe, takie drobne syfki, no chyba że klient sobie życzy takiego, takiego naprawdę idealnego czyszczenia, no to wiadomo, wtedy za to odpowiednio się też płaci. Ten silnik, tak jak powiedziałem przed chwilą, będzie jeździł, więc tutaj no nie ma co rozpaczać. Także dzięki za uwagę. Do zobaczenia, myślę, niebawem, jak już będziemy go składać. Cześć.